Siemano, siemano widzowie. Dzisiaj gramy z moim duo reaktywację rankingowe i mamy rangę Unreala. Dobra, i życzę miłego oglądania. Zostawcie suba i lajka i to tyle. Jak chcecie więcej takich filmików, to jutro też nagram. No ja też mam właśnie. A ja mam samego PMA. Jak chcecie widzowie zagrać, to piszcie niki. Na mnie jeden. Ty, bo na mnie jest jakiś taki. Ej, na mnie jakiś bot, on miał Unreala. Jak chcecie widzowie zagrać, no to mówię, suba i lajka i dzwoneczek jeszcze, nie? I nick piszcie w komentarzach. No to zrób jak chcesz. No w sumie racja, to nie. Dobra, i dzisiaj widzowie wleci dużo filmików, bo zwłaszcza dlatego, że to jest nowe konto, bo tam to coś nie pykło. I na TikToku. No wiem, tam na TikToku macie link do mojego YouTube'a na TikToku, nie? Ja się nazywam. Na TikToku się nazywam N0 KACPR K, sorry, Q0N. Jak co widzimy. Dobra, to dawaj, dojeżdżamy. A tego biga muszę wziąć. Już impulsa wezmę. Idę. Ale bot. Pan mam. Dostał white. Nie, ja akurat nie będę lecieć, bo ja tu go nie typa, co ma white'a. Ode mnie dostał dużo. Oj, uciekł mi. Nice.
Idę do ciebie. Gdzie? Dobra, jestem. No co jest? Dostał 39 na mnie. No, ale już mamy 6 fragów. No i jak co widzowie, ja chcę mieć dużo subskrypcji, tak jak na starym koncie i tak dalej, no to zostawcie tego suba już lajka, nie? Na mnie dwójka, ja chyba dedam. Leży. Ja dedam. Ja mam też lipę. Ja go zabiję. Ja już jednego zabiję, tylko ten drugi jego duo ucieka do strefy. Idę do strefy specjalnie, żeby go zabić. On dostał white'a na mnie, leży. Ja dwójkę z nich zabiję. Czekaj. Dobra. Ta, zaraz ci dam, tylko chodź dalej, pada. Jak są widzowie, to gram na padzie. Ona mnie. A to jest jakiś bot. My mamy Unreala, a tu są jakieś boty, co nie? O kurde. No nie aż takie boty, ale... Ja dedam. Dobra, ja jednak żyję, żyję, żyję jakoś. Żyję, chill. Odwróć się lepiej. O! Ej, to się nagrało! To masz mamuta! Tego weź! Ej, Ale to był klip, przyznaj, był klip. Jest nagrane? Jest nagrane! Trzymaj. Weź sobie. Trzymaj, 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 trzymaj. Uważaj plecy. A nie, widziałem tu gdzieś kroki. Dobra, chodź szybko do strefy. Mam. Jadę do. Dobra, ja dedłem w locie. Chodź mnie tu odwróć, jak możesz. Ja mam dwie apteczki. Tak, mam dużo. Czekaj. Tak, mam dużo. Ej, ale dobrze nam idzie, co nie? Uważaj. Chodź do strefy. Dobra. Uważaj! O kurde! Dobra. Lecz, lecz, lecz. Nie no, my jesteśmy najlepsze duo, bo tak sobie pomagamy i tak dalej. Chcesz ammo albo coś? Ej, tu się wbija! Ale ja mam... Ja jestem pod tobą. Chodź. Chodź do mnie na dół, bo ja mam dużo leczenia, chodź. Dobra. Masz, trzymaj, nie wiem, apteczkę masz, nie wiem. Ja już nie mam nic na biało, jak co. Dawaj szybko! Strefa! Chodź dalej wpada, jak zdążysz. O kurde. Ja jestem daleko od ciebie, nie mam jak pomóc. Tu, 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 tu. A ty masz tego złotego mamuta, nie? To dobrze. Oj, dobrze. Dobra, chodź do mnie, chodź do mnie. Ja z moim duo takie oro robimy, nie? Bratku.
Ej, dobra, dawaj z mamuta tak, jak będziemy widzieć typów, bo ja mam. O, widzę tam gdzieś. W locie leci jeden. A nie. Czekaj. O! No, dzięki. Ej, ej! Jestem z tobą. Chill. Dead. Chodź do mnie, chodź do mnie. Kolejny. O kurde. Aj, dobra. GG, dobrze było. Co, jeszcze raz gramy? Albo może ten. Albo no, dawaj. No to dawaj 1v1. Ready. Dobra, lecimy. Jak co, to widzowie, ja gram na padzie. Mój duo gra na klawie i myszce. O, jesteś? Dobra. To ja sobie to dawaj to. No dobra. I dawaj na 180 HP. Na co grasz? Bo ja gram na taki lód. Dobra. Czekaj. Dawaj. O kurde, ale trochę. Ej, bijemy siebie równo w łeb, nie? Tak cały czas strzały. Oj kurde, ale to było ładne.
Hop. No, dużo mi zadałeś, ale się leczę. Mam 52 HP i 50 kewa. Czyli jestem na hita. Mam trochę duży ping, jak nagrywam, ale dobra. No. Ja będę musiał cię w Fortnite zapisać mój duo, bo ja nie mogę, ale to jakoś zrobię. No. No to patrz teraz. Piszę duo. No i tak. Niepełnoletni nie mogą ustawiać aliasu. A, dobra. Ale ci mam na snapie zapisane najlepsze duo. To. O kurde. U, tu, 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 tu. Ale mało dostałeś, a ja dużo. Dawaj. A. Cyk, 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 cyk. Kurde. Ajajaj. Jest 2-2. Ej, fajny ten 1v1, bo tego akurat nigdy jeszcze nie grałem, a fajny jest. Dostał. Daj. Aj. Ale laga dostałem się. Dobra, dawaj. Tu, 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 tu. Cyk, cyk. Kurde. Nie, myślałem, że wcześniej jeszcze to otworzysz.
O, ale dostałeś. O kurwa. Aj. Uciekaj ode mnie. Dawaj, otwórz. Hop. Nie! Jezu, jaki fort. Ej, ale tu szybko levele mi się wbijają ogółem. Oj, myślałem, że jeszcze zbudujesz. Nie wiem. O, ale ładnie skoczyłem i ci zadałem. Daj, otwórz. Nie. Ale nie, myślałem. Dobra. 90, jesteś na jedną pompę. No i otwórz. Ajajaj. Ja jestem już trochę rozgrzany. Otwórz. Oj. Narti, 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 dan, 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 dan. Again, again, again.
Hop. A no, to jest twoje. Dawaj, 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 otwórz. Aj, o kurde. Uhuhuhu. Jak ja uciekłem jeszcze, to ja nie wiem. Nie! O, jaki fart! Hop, hop, cyk, cyk. Aj. Aj. Ej, weź jeszcze raz, bo ja spadłem. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, jakbym jeszcze to trafił. Free build check. Oj. Jak widzicie, widzowie, idziemy sobie w łeb w łeb. Nie, normalnie, co tu się dzieje? Cyk, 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 cyk.
Ej, ale ten movement jest taki słaby, nie? W tym sezonie, co nie? Że dziwnie się skacze i tak. Dawaj, dawaj. Dawaj, otwórz. Aj. E! Co? Tak, gram dużo. Ja ogółem gram w CS dopiero tydzień, ale jestem dobry. Jaką mam rangę? Kurde, jak ona się nazywa? Nie wiem, ale wiem, że są takie trzy kreski i trzy. Nie wiem. Nie wiem, później ci powiem. Nie, taka lepsza inna trochę. Taka złota. A ty jaką masz? A ty grasz w CS-a? A. Tak chcesz, to możemy dziś jeszcze zagrać. A mi ostatnio fajne się skiny trafiły w CS-ie, bardzo fajne. Dobra. No, tak. O, jakbym szybciej jeszcze to zedytował. Jesteś na pompę i ja, nie? Patera. Nie! Miss pompa! Uuu.
Dobra, to czekaj. Dobra, to na tyle dzisiaj, widzowie. To życzę miłego dnia, zostawcie suba i lajka. I to tyle. Nara.